Hej widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jest już trzeci odcinek z serii Minestar Box P V P od zera do top jeden playera. Dzisiaj widzowie będziemy sobie grać z najgorszym setem. Już dawno nie grałem i mam tylko pięć bilionów. Kiedyś to było dla mnie dużo, ale teraz no to już jest co innego, ponieważ zobaczcie, może nie tutaj, chodźmy może na topkę. I tu mamy topkę kasy i gościu ma sto sześćdziesiąt sześć biliardów. No, dużo ma całkiem, miał więcej, ale sobie wydał na seta. I widzowie wydali na te sety, teraz już nawet chyba można tego golema kupić, ale flasza już nie. Tutaj jest już zablokowane, ale golema można zobaczyć cztery porywacze dusz, a taki jeden kosztuje osiemnaście biliardów, więc bardzo to mocno. W ogóle tutaj wcześniej ten i ten set były za widerowe róże, a teraz nic się nie kupuje za widerowe róże, chyba że czegoś nie zauważyłem. No i widzowie, w ogóle ta aktualizacja była już kilka dni temu, dawno nie grałem, w ogóle fajnie jakbym mógł odebrać klucze, ale to nie działa. I tutaj mam strefę A F K, ona jest na tym C H pierwszym nie włączona, nawet nie wiem, czy ja ją pokazywałem w ogóle na odcinku, chyba nie. I tutaj się teraz, z tego co wiem, dostaje co, dwana-, co jedną minutę dwanaście wehikułów czasu i, y, co trzydzieści minut macie pięć procent na to, że dropniecie mineboxa, więc no nie tak źle, ale dzisiaj już za-, rozpoczniemy to, co mieliśmy robić, zobaczymy, ile zarobimy. Biorę kita gracz i użyjemy tego, tak widzowie, taki badziewik, teraz to z badziewik, kiedyś to bym tego nie wywalał i będziemy z tym lecieć. Mam modzika na L-kę oczywiście i w ogóle gramy na innym koncie, by nie stracić tak dużo rankingu i tak tu mam na minus ranking. I no widzowie, ja tutaj pozbieram itemki, żeby zacząć, żeby już iść i widzimy się za chwilę. Okej widzowie, ja już jestem na strefie i zobaczcie, mam full totemów i w ogóle są straszne lagi, mam coś, laguje mi trochę, ale zobaczcie, mam trzy to pełne szalkery totemów. No więc będzie ciekawie. Więc wlatujemy, chociażbym poszedł na inną C H, bo tu będzie mi za trudno. W ogóle widzowie, fajnie by było, jakbym kogoś zabił, no ale to jest raczej niemożliwe oczywiście. No ale też so-, trochę sobie postaram się zarobić, zobaczcie, już zarobiłem. Zobaczcie, ile zarabiam. Dobra widzowie, lecimy na spawnika. Pokopię jeszcze chwilę. No nie no, ale co to za sens takiego grania. Lecimy na pierwsze C H, mimo tego, że niby tak bym był bezpieczniejszy, no ale o coś cho-, coś chcę zrobić w tym odcinku, w sensie wiecie, o co chodzi widzowie.
Dobra, wchodzimy. I naprawdę nikt za mną nie wchodzi. Szybko kopiemy. Ktoś za mną szedł chyba. O no. Ja. Mam laga. Co się stało, widzowie? Tak naprawdę nie wiem, co się stało, ale okej. Ej, ja muszę przecież mogę mieć duelkę i to mi nic nie zrobi. To jest w ogóle moje itemy są. Beka. Dobra. Czy ja to, widzowie, wyrobię? Dobra, widzowie, przeżyłem to. Ej, może bym się tak tutaj poklepał z kimś. Zobaczyć takiemu gościowi z Witherowi. Ten gościu ma Withera. No nie. Dobra, widzowie, uciekłem. I znowu idzie ten jego kolega. Jakoś mnie to specjalnie nie dziwi. Mam autototema, widzowie, jak widać. Dobra. Dobra, nikt za mną nie leci. Całe szczęście, w końcu, widzowie, wbijam na miodek. Rozkopujemy miodek. I zobaczymy, widzowie, czy zarobię. Mój cel to dobić do jednego biliarda w dzisiejszym odcinku. Ja sobie oczywiście żartuję, widzowie, ale sto bilionów fajnie by było. Ale raczej mi się nie będzie chciało tyle siedzieć na tym miodku i tyle grać w ogóle. Jej, bloczki się... Halo, cofka. O. Widzowie, myślę, że zabawniej będzie, kiedy pójdziemy się klepać na tych lagach. I zobaczcie na tego typa, jak on teraz ginie.
Prawie dednął. Bardzo blisko i bym go zabił. Tylko że ten typ jednak coś nie chce dać zabić. Co ja w ogóle kliknąłem? Dobra, widzowie, zobaczmy, czy te... A mój kilof? No jest. Okrył się, widzowie, kilofik. Dobra, wskakujemy, widzowie. No i nam akurat się parkour zachował. I skopmy tego świętego bloczka. Czy teraz w końcu bloczek się nie cofnie? Miejmy nadzieję, że tak. Dobra, widzowie, te kopanie też mi tak nie ma sensu, więc po co ja tam w ogóle kopię, nie wiem. W końcu miałem iść się klepać. No dobra. W ogóle jakim cudem miałem tylko jednego killa na tym koncie? Super wynik, widzowie. No nie. Dobra, żyjemy, widzowie.